Rzeczniczka to nie jest, powiedziała, to nie jest kryzys kilku odizolowanych dzieci, każde dziecko jest zagrożone. Panel ekspertów wspierany przez O N Z ogłosił, że miasto i jego okolice cierpią z powodu ścisłej diety. Nazwijmy to. Raport ostrzega, że centralna i południowa strefa również mogą stanąć w obliczu głodu do września. Trzeba pamiętać, że miasto jest w tej chwili podzielone na strefy, w związku z tym to, co się dzieje w jednej, niekoniecznie ma miejsce w drugiej, tak? To jest, to są konkretne już, konkretne okolice, tak? No więc państwo położone tam, gdzie chce, oświadczyło, że robi wszystko, co możliwe, że ceny na loka-, lokalnych rynkach spadły, co jest prawdą, że spadły ceny na lokalnych rynkach od kiedy znowu odblokowano, zablokowano na marzec, to jest marzec, kwiecień, maj, czyli na trzy miesiące pomoc, bo była przez trzy miesiące w ogóle żadna nie wjeżdżała. Natomiast twierdzą, że organizacje pomocowe mają trudności z jej prawidłową dystrybucją. Nowy Jahunatan przyznał, że wystąpiły pewne tymczasowe niedobory, ale zapewnił, że zostały one szybko naprawione. Jakie niedobory? Przecież w tej reklamie jest powiedziane, że tam żadnych niedoborów nie ma.